Wernisaż wystawy połączony z promocją tomiku wierszy odbył się w minionym tygodniu w Chrzanowskiej Bibliotece.
Nietypowe połączenie poezji, metaloplastyki i rękodzieła, jakie można było spotkać na tym wieczornym wernisażu, zawdzięczamy małżeństwu. Jadwiga i Zbigniew Tomscy byli bowiem autorami prac przedstawionych na wystawie otwartej w galerii wystawowej siedziby głównej biblioteki. A dodatkowo pan Zbigniew prezentował swój najnowszy tomik poezji pod wiele mówiącym tytułem Śmiechoterapia. Najpierw jednak zacznijmy od wystawy. Można na niej zobaczyć różne insygnia władzy. Prezentowane są tu regalia królewskie, buławy, pastorały biskupie i wiele innych. Wszystkie wyszły spod ręki Zbigniewa Tomskiego, którego jedną z pasji stała się metaloplastyka. Ma choćby kolekcję białej broni, a ostatnio zainteresował się właśnie wspomnianymi insygniami władzy.
Nie są to kopie, ale według oryginalnego takiego katalogu z takiej książki Regalia Polskie, tam to mi było bardzo pomocne. A reszta no to już własna inwencja w zależności od materiałów.
Małżonka pana Zbigniewa, Jadwiga, też nie ustępuje małżonkowi w artystycznych zamiłowaniach. W jej przypadku tą artystyczną duszę widać w hafcie. Jej prace zdobią teraz ściany galerii wystawowej w bibliotece. Przede wszystkim zobaczymy tu pięknie wyhaftowane kwiaty, bo te autorka najbardziej lubi przenosić na płótno.
Lubię pejzaże i lubię kwiaty haftować. Jakoś postaci ludzkich twarzy, no nie bardzo. No, ale może też nie powiedzmy, że kiedyś nie wyhaftuję coś, jak mi się spodoba, ale raczej lubię pejzaże takie. I takie wiejskie pejzaże.
Pani Jadwiga szuka natchnienia w przyrodzie, a sama nieraz była muzą dla męża Zbigniewa. Jak nam zdradziła, to dla niej pisał miłosne wiersze i erotyki. Dziś także może się odnaleźć w jego twórczości, choć ostatnio są to utwory pisane z przymrużeniem oka. Po wernisażu wystawy odbyła się bowiem promocja najnowszego tomiku poezji Zbigniewa Tomskiego. Co w nim znajdziemy?
Przede wszystkim fraszki, takie krótkie, lubię bardzo takie króciutkie fraszki, a żeby krótkie to było, puenta, że była odpowiednia, ale żeby było wiadomo, o co chodzi. No i takie wiersze satyryczne, trochę dłuższe, ale takie, żeby pobudzały do śmiechu.
Wernisaż i promocję tomiku wierszy uświetniła swym występem Marzena Kubin, która zadbała o przepiękną i nastrojową oprawę muzyczną tego spotkania.
Szczęściem mym są codzienne, szczęściem mym są codzienne Twe powroty, gdy na Twój widok cała drżę. Szczęście swe odnajduję w Twym uśmiechu, w dłoniach Twych, kiedy obejmują mnie. Szczęście me w każdym Twoim jest oddechu, nawet gdy śpisz, ja kocham Cię.
Otwarta w bibliotece wystawa ma tytuł Rodzinne pasje. Jak podkreślają jej główni bohaterowie, te zainteresowania na pewno nie przeszkadzają, a wręcz pomagają w codziennym życiu.
Każdy człowiek musi coś robić, co lubi, bo co to by było za życie?
Ekspozycję można oglądać w Galerii Wystawowej Chrzanowskiej Książnicy do 16 marca.